Taki malutki ogródeczek sobie tutaj w zasadzie robisz.
No tak, taki jest cel. No, full wiosny do chałupy. Cześć, nazywam się Katarzyna Greta Szymkowiak. Witam Was w Sekundzie dla Kwiatów. Wiecie, że wiosna idzie. Wiecie o tym. Dlatego my też chcemy dać Wam wiosnę. Troszeczkę wiosny do Waszego domu. Przygotowane mamy narcyzy, hiacynty, szafirki i krokusy. I to wszystko umieścimy w bardzo prosty sposób w naczyniu szklanym. Potrzebujemy do tego jeszcze kilka elementów technicznych i kilka elementów ozdobnych. Rękawiczki obowiązkowe. Odsuniemy to na bok, żeby wszystko było widać. Klasycznie redukujemy bryłę. Też naczynie jest dosyć płytkie, więc tą bryłę korzeniową przeredukuję dość mocno, ale wiem dokładnie, że rośliny sobie z tym poradzą, a my będziemy mogli je spokojnie niżej obsadzić.
Zwłaszcza cebulowe, prawda? One są dosyć wytrzymałe.
Zwłaszcza cebulowe, tak.
Wykorzystujesz później takie cebulowe do ogrodu wsadzasz, potem jak przekwitną, czy wyrzucasz po prostu out do śmieci?
Mam dużo wysadzonych do ogrodu, ale niestety nie wszystkie się przyjęły. Natomiast bardzo dużo szafirków mamy z kompozycji czy z kwiaciarni, bo wiadomo, że tak jak w każdej branży nie wszystko jest tak, że się sprzeda w stu procentach, więc jeżeli coś przekwitną, zwłaszcza szafirki cebulowe, to lądują u nas w ogrodzie.
Pokwieciarnianych. Mhm.
To, to, to. Tak sobie planuję, aby te elementy ozdobne nam tu ładnie pasowały, więc również jak rozmieszczam te rośliny, to już myślę, gdzie która ma być, aby to dobrze wyglądało.
A wydawać by się mogło, że po prostu sobie je ustawiasz, nie?
No, wszystkim się wydaje, że takie proste. Dlatego zapraszamy, zapraszamy kiedyś się wybrać na szkolenie i samemu ocenić. Dobrze, do mojego małego ogródka dosypuję jeszcze ziemi, aby ustabilizować te rośliny. Te drobniejsze cebule podzieliłam na małe elementy, na mniejsze, aby je rozprowadzić po całym, całej kompozycji. Troszeczkę mchu.
Mój ulubiony element w kompozycjach.
Niedługo wszystko będziemy robić z mchu.
No.
Ściany z mchu już mamy.
Ale wiesz co, kiedyś namiętnie w Polsce wykańczano doniczki, wsypując taki biały grysik. Ja się do tego nie przekonałem i u mnie w żadnej doniczce nigdy biały grysik nie wylądował. Natomiast...
Ależ dlaczego to było bardzo modne wtedy?
Tak, <laughs> ale jakoś nie potrafiłem się tej modzie poddać.
E, jak również e, wszelkim grysikom w ogrodzie. Natomiast mech absolutnie od zawsze uwielbiam i dla mnie to jest cudowne.
Czyli jak się ogród mchem zarośnie, <laughs> nie masz z tym problemu.
To ja nie mam z tym problemu. W ogóle, no.
Zobaczymy, czy te nasze plany się sprawdzą na te elementy ozdobne. Trochę im pomożemy tym planom ewentualnie. I jak?
Dla mnie bomba.
Dokładamy coś?
Nie. Nie, bo to bardzo fajna, taki ogródeczek ci powstał. Tudzież końcu zimy.
Te rośliny zaczną dopiero wykwitać, więc dopiero on nabierze różnego, różnych kolorów. Też wiosna mi się kojarzy z takim, z dużą ilością kolorów, więc wszelkiego rodzaju kontrasty. Żółty z czerwienią, z niebieskim, z fioletem są jak najbardziej mile widziane, bo brakuje nam tej energii i te rośliny tę energię nam dają. Więc w ogóle wszystkie chwyty dozwolone, jeżeli chodzi o kolorystykę.
I, i wiosną to nie boli, nie?
Naprawdę nic się nie będzie gryzło. Polecam e, całą paletę barw do tego i mówię, przede wszystkim energia. Musicie myśleć nie tylko e, o tym, czy te rośliny będą e, ze sobą tak idealnie grały, tonacją i tak dalej, ale też jakie emocje ze sobą niosą, tak? I tutaj mają nieść bardzo pozytywne emocje, a zawsze e, czystymi barwami jak zagramy i dużym kontrastem, to będzie bardzo mocna energia. Zapraszam Was do następnej sekundy dla kwiatów.